Pamiętajcie, że promocja trwa tydzień. Czy też oferta bardziej niż promocja.
Pawuk.
A to.
Blaska mi dem. O, ktoś mu przypierdolił.
O mój Boże! To powinno być zabronione, to powinno być zabronione. Takie rzeczy nie powinno być w grze komputerowej, jakby co.
O, szajs. O, Elcek, no hej.
Co?
Nie, bo za kanał Monstera to...
Ja mam spota tutaj, jak przyjeżdżam. On na chwilę jest.
O!
O kurwa, co ty zrobiłeś?
Ta? Nie rozumiem.
<laughs> To druga taka tuba dzisiaj, widzowie.
Dobra, chodź partę.
Pozdrawiam gorąco. Ale został dziabnięty. Przyznaję, dzisiaj dałem taką jedną fajną inną, ale ta była jeszcze lepsza moim zdaniem. Szybka reakcja, szybka reakcja, akcja, reakcja.